Siema mordeczki, witam was dzisiaj na pierwszym oficjalnym vlogu z Austin. <laughs> Wszyscy zawsze w komentarzach mi pisaliście: Nejtan, kiedy będzie jakiś vlog z Austin? No to właśnie jest. Zaczynamy hajkiem. Hajkiem właściwie na widoczek na ten most. Ten most się nazywa Pennybaker, albo jak tutaj wśród lokalsów 360, czyli most 360, z racji tego, że jeżeli sobie wejdziemy tutaj na ten klif, albo na ten klif, to będziemy mieli taki fajny, cały dookoła widoczek, taką fajną panoramkę. No, zapraszam na hike. Jak widzicie, jesteśmy koło bardzo ruchliwej drogi, a parking na ten most się znajduje właśnie tutaj na poboczu tej drogi. Zaraz wam pokażę pierwszą ciekawostkę. To nie jest jakiś wielki oficjalny hike, ale nawet mamy tutaj różne meksykańskie stanowiska z jakimiś meksykańskimi takimi chipsami. Co wam chcę pokazać, to na przykład patrzcie, te chipsy są mega podobne do chipsów, które mamy w Polsce. Typa... O! Tak w ogóle to jest ze mną ziomeczek. Szymon.
Nie, to się wytnie.
<laughs> Pozdrów swoich znajomych, Szymek.
To się wytnie, pozdrawiam.
Szymon, co ci to przypomina z Polski?
Pepito? Coś takiego, nie?
Ale w Polsce mieliśmy takie coś, co wrzucasz na olej i się robiły takie chrupiące chipsy.
To się wytnie.
Nie kojarzysz?
To się wytnie.
To się wytnie.
To się wytnie.
<laughs> Za dużo to się wytnie. <laughs> Nie może być tyle.
Ja nie jestem, kamera mnie nie lubi.
Nie jesteś kamerowy, tak?
Wiesz, co mi to przypomina?
No.
To były takie potworki, ale to się w sklepach kupowało gotowe.
Nie potworki, nie, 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 to były takie... Kurde, no. Musicie mi podpowiedzieć, co to jest. Bo to się kupowało i to się wrzucało na głęboki olej i to się takie chrupki z tego robiło, ale ja nie pamiętam kompletnie, co to jest. No dobra, możecie sobie tutaj też kupić takie na przykład kawałki mango z arbuzem. No i oczywiście to nie byłby Meksyk, gdyby nie to, że te owoce potem się sypie <laughs> takim ostrą przyprawą. No i najlepiej polewa się jeszcze sokiem z limonki i wtedy to już w ogóle aż im się uszy trzęsą, takim to smakuje. No ja akurat wolę wersję taką oryginalną, zwykłą owoców, gdzie po prostu jemy same owoce bez żadnych dodatków. Dobra. Hike się zaczyna tutaj. No i wbijamy. Nie jest to ciężki hike, jak widzicie wpierdzielam się na laczkach. Widzimy się ze szczytu. A hajczek się tak prezentuje. No nic specjalnego. Kilka stopni do góry. No i jak widzicie, jest to dosyć popularne miejsce wśród turystów. Zwłaszcza jak jest ładna pogoda.
1, 2, 3.
No ale chyba ten widoczek na to zasługuje. Patrzcie na to.
Wagner. Wagner.
Podejdziemy jeszcze bliżej rzeki i pokażę wam, jak to wygląda tutaj z bliska.
Nej, uważaj.
Co? I see, I see. Don't worry, <laughs> don't worry. Tak w ogóle to ta rzeka nazywa się Colorado River. Ale nie jest to ta sama Colorado River, która przepływa przez Grand Canyon. Jak już sobie porobicie tam zdjęcia, co wam pokazałem na tych klifach, to możecie iść dalej hajeczkiem. Tutaj możecie dojść do takiej fajnej strefy. Jak widzicie, nawet sobie ziomeczki tutaj na nartach czy deskach wodnych śmigają po rzece. A tutaj mamy ekstra hajczek i z tego co wiem, to to jeszcze niedawno było zamknięte, ale ktoś rozciął ten płot. No i już jest otwarte. Dlatego idziemy sprawdzić, jak dalej wygląda ten hike. Nigdy to nie byłem. No nie uwierzycie, po jakimś, nie wiem, kilometrze, chyba nie więcej hajku. Zaczęliśmy tam przy moście. Cały czas szliśmy tutaj właśnie klifem. Dotarliśmy do takiej platformy. No i ten widoczek już chyba powinien wszystkich usatysfakcjonować. Powiem wam, jest mega pięknie. I taką pogodę, jaką widzicie tutaj, macie w Austin przez 9 miesięcy w roku. Ja nie żartuję. A jak się tam daleko przyjrzycie, to tam właśnie mamy wieżowce i mamy downtown. Nazwę hajku i tego mostu znacie, więc jak tu będziecie, to wbijajcie. Warto. No powiem wam, ta przebieżka na punkt widokowy zmieniła się <laughs> już chyba kilkukilometrowy hike. Ja dalej śmigam na laczkach. Droga jest coraz bardziej dzika. Właściwie tutaj na szlaku to praktycznie już nikogo nie mijamy. Ostatnich dwóch gości minęliśmy jakieś 10 minut temu. No a ten szlak się nie kończy. No ale mamy wolny dzień, więc ciśniemy. Nigdy tu nie byłem i sam jestem bardzo mile zaskoczony, że taki fajny hajczek jest tutaj w Austin. No ale zgubić się tu nie da, bo cały czas idziemy klifem nad tą rzeką Colorado.
Troszkę się zmachałem. Ostro tutaj już musiałem się wspinać pod górę. Dotarliśmy do kolejnej przeszkody, mianowicie tutaj wszędzie kończy się hike i jest już płot, który już tutaj zakręca i nas zamyka. My będąc na tamtym punkcie widokowym widzieliśmy, że jest jeszcze druga, dużo wyższa, większa wieża widokowa. No i jedyną wskazówką, że coś tu może być, jest to, że ktoś zrobił tutaj dziurę w tym płocie. Więc wydaje mi się, że troszkę łamiemy prawo i wchodzimy na jakiś teren prywatny. No ale trudno. Jest to już mój przedostatni dzień w Austin. A kto nie ryzykuje, klasycznie. Ten nie pije szampana. Tak się zastanawiamy, gdzie teraz iść, bo doszliśmy do takiej polany. Tutaj jakieś ścieżki prowadzą. No i na moje, gdzieś ta wieża jest tutaj za tą górą schowana. Bo tutaj już w okolicy patrzymy, no nic nie ma, nic się nie dzieje. No nic, idziemy. Ej, patrzcie, co znaleźliśmy. Kolejna wieża widokowa, właściwie nie wieża widokowa, tylko ktoś sobie tutaj postawił rusztowanie. I wydaje mi się, że ono jest tutaj tak zdeczkę nielegalne, pirackie. Bo jest to zwykłe rusztowanie budowlane. Właściwie tylko tutaj z taką jedną belką. No ale wbijamy, tak? Wszedłem na szybki rekonesans. Czy dostrzegę właśnie z tego punktu, ten nasz punkt widokowy, który widzieliśmy niżej. No, jest tak <laughs> zdeczko wysoko. A powiem wam, to rusztowanie to jest takie na dwoje babka wróżyła. No ale nie mogę dostrzec tego punktu widokowego. Co nie zmienia faktu, że <laughs> tutaj też jest fajnie. A żeby nie było, to to rusztowanie jest profesjonalnie tutaj <laughs> przypięte taką starą liną do tego drzewa, więc safety first. Kolejny płot, kolejna przeszkoda. Ale co? Ale Indiana Jonesa Natana to nie powstrzymało. Ty, jest budka, to jest ta wieża, ej. Dotarliśmy do tej wieży widokowej. Ale jaja. Ty, wydaje mi się, że to jest teren prywatny, a my na nowo weszliśmy na teren publiczny. Ej, dobra. Nie, to jest jakiś plac budowy. Hej, patrzcie. Tu normalnie jest jakaś droga, jakiś wysięgnik. I słychać, że jakieś roboty tam się dzieją. Nie wiem. <laughs> Troszkę ryzyczko, ale no muszę podejść, muszę zobaczyć, jak wygląda ta wieża widokowa. Najlepiej na nią wejść. Chyba git. Roboty się dzieją tam.
A tu jest chillerka. Wiecie, coś tu się dzieje. Ale w środku pracuję, nie ma nikogo na zewnątrz. Dobra, a to był punkt docelowy naszej wycieczki. Teraz ja nie wiem, czy to jest prywatna kogoś, czy nie. Ale wbijamy szybko do góry. Ja nie wiem, czemu w ogóle ja szepczę do kamery. Ale wiecie, jest taka doza adrenalinki. Dobra, wbijamy się szybko. A więc dochodzimy do głównego punktu naszego hajku. No i tak on się prezentuje w pełni. No i powiem wam, to już robi robotę. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że zaczęliśmy tam, gdzie ten most się zaczyna. I tutaj tą całą drogą szliśmy. Tutaj nawet widać po drodze w połowie tą pierwszą platformę, drugą. Tu widać jacyś ludzie też jakieś jeszcze inne platformy postawiali, więc sporo tych platform. Dobra, siadamy sobie tutaj i robimy sobie chillerkę. Dobra, takie szybkie pożegnanie z tą wieżą widokową. Muszę wam się przyznać, że no tak na 99% doszliśmy do wniosku, że ta wieża jest prywatna i jesteśmy teraz na prywatnym terenie. Dlatego tak po cichutku teraz musimy stąd spierdzielać. Ponieważ tutaj, w tym namiocie za drzewami, cały czas się dzieje jakaś budowa, cały czas słyszymy, jak chodzą wiertarki. No więc nie ma po co drażnić ludzi. No kulki tu nie zarobimy, bo to jest Austin. Ale mimo wszystko, po co sobie robić kłopoty? Dobra. Lecimy. Wszystko dobrze? Czysto? Spierdzielamy. No i będziemy wracać tą samą drogą, co przyszliśmy. Nie ma po co, żebym wam ją pokazywał. Widzimy się na kolejnym hajku, bo to nie ostatni dzisiaj. I dojechaliśmy właśnie do drugiego hajku dzisiejszego dnia. Uwaga, uwaga, na najwyższą górę w Austin. Jeżeli można tą górę w ogóle nazwać górą, ponieważ ona ma zaledwie 210 metrów. No i jeżeli ktoś był w Sopocie, no to można ją przyrównać do takiej Łysej Góry. No z taką różnicą, że z Łysej Góry sobie w zimę zjedziecie na sankach, a z tej góry nie.
Kilka fun faktów na temat tej góry. Ta góra została nazwana od nazwiska George'a W. Bonnella, który w 1836 roku przyjechał do Teksasu walczyć o jego niepodległość. Fun fact numer 2. Na tą górę prowadzi 106 stopni i jest to właściwie bardzo, bardzo łatwy hajczek, który zajmie, no nie wiem, jak będziecie się czołgać, to 5 minut, a jeżeli takim normalnym tempem wejdziecie po tych schodach, no to więcej niż 2,5-3 minuty to wam nie powinno zająć. Tak się prezentuje parking na tą górę. Jak widzicie, jest dzisiaj piękna pogoda, jest pełno ludzi. No a my dochodzimy już właśnie do głównego wejścia. Taka ostatnia ciekawostka, że stan Teksas to jest właściwie jeden wielki stan pokryty niezliczoną ilością gór wapiennych, ogólnie wapniem. No i przez to też ta góra też jest cała wapienna. A my już dochodzimy do głównego wejścia. No i jak zwykle meksykański stand, nic się nie zmieniło. Woda, jakieś owocki, szmery, bajery. A my wbijamy na górę. No i liczymy, czy będzie te 106 stopni, czy nie. No ja przy okazji wam powiem, ile zajął ten hike. Hike jest bardzo przyjazny, bardzo dostępny. No podjazdu na wózki inwalidzkie nie ma, ale no nawet jeżeli jesteście o kulach, to <laughs> powinniście sobie dać radę wejść na samą górę. No i chyba ostro przesadziłem z tymi nawet 2-3 minutami, no bo minutę później jesteśmy już na samej górze. Klasycznie bardzo dużo ludzi, a główny widoczek z tej góry prezentuje się następująco. Taka informacja dla was, jeżeli chcecie troszeczkę ominąć całe tutaj te tłumy, to tu jest takie wejście na bok, gdzie możecie sobie iść troszeczkę wzdłuż tego hajku i tu właściwie będzie lepszy widoczek, żeby obczaić właśnie, jak ta cała panoramka Austin wygląda, a przy okazji jak wyglądają wieżowce i jak wygląda downtown. Właściwie nie powinienem chodzić po stole, ale wszyscy tu chodzą. I tak właśnie prezentuje się downtown Austin. Oprócz tego macie też tutaj całą tablicę z informacjami, gdzie jesteście, co jest w dół, co jest w górę. Jak widzicie, tutaj jest ten most, na którym byliśmy na pierwszym hajku. No i oprócz tego jakieś takie różne informacje. No jak kogoś interesuje jakieś fakty geologiczne, to tutaj także tego też się dowiecie. Czas na drona.
I pomimo, że ta góra jest wyższa i właściwie wydawałoby się, że widoki powinny być lepsze niż na tym moście, na którym byliśmy na początku tego vloga, to jest niestety na odwrót. I widoki są dużo gorsze, dlatego jeżeli na przyszłość będziecie w Austin i będziecie zwiedzać właśnie rzeczy, które dzisiaj wam we vlogu pokażę, to najpierw zacznijcie od tej góry, żeby się pozytywnie zaskoczyć. No wow, jest jakiś widoczek, a potem sobie pojedźcie tam na most, żeby mieć jeszcze lepszy widoczek. Dobra, my już wsiadamy do fury, a naszym następnym punktem jest, in my opinion, może nie najlepsza kawiarnia w mieście, ale na pewno kawiarnia z najlepszą miejscówką i z najlepszym widokiem w mieście. No i wydaje mi się, że z najlepszą atmosferą. No i właśnie już dojechaliśmy do tej naszej kawiarni. Przypominam, że nazywa się ona Mozart. I jak widzicie, jest to i kawiarnia, i piekarnia, i desery. A czemu ona jest tak zajebista? Czemu ma taki zajebisty vibe? No to niech obraz mówi sam za siebie.
Never said how much I loved you. Never thought it'd make you stay. Didn't have a goodbye in me anyway. Didn't want a conversation to map out our mistakes. Didn't want to find a way back by mistake.
No to oprócz takiej zajebistej muzyczki na żywo i kawiarni nad rzeką Colorado,
Don't start building dreams if you know you get tired. I won't have to make one a liar.
Tak jak już wcześniej pokazywałem, jest to także piekarnia. A co w związku z tym? No na przykład to, że macie takiego rodzaju od cholery zajebistych wypieków. Oprócz tego są jakieś kanapeczki, jakieś ciastka, więcej ciastek, cheesecake'i, ciasta marchewkowe. No i jeżeli wam się wydaje, że pomimo mojej diety, a tak, jestem na diecie, nie opierdzielę zaraz takiego ciastka, no to wam się tylko wydaje. Next. Mamy tutaj kolejny taras. Kolejne klimatyczne miejsce, żeby sobie wypić kawkę. Tutaj mamy jeszcze więcej miejsca. Tutaj mamy kolejny taras. No, drugiej takiej kawiarni w Austin nie znajdziecie, to wam gwarantuję.
Easy love. It's not easy love.
ఇంకా మీరే చెప్పాలి, ఆస్టిన్లో ఏం చేస్తున్నారు?
It's not easy love.
తాగేసాను.
And I want to tell you not to go,
అసలు sugar లేదు.
but I know how fast I'd have to go.
నువ్వు ఇది తాగే మరి, నువ్వు తాగే మరి regular.
'Cause you want easy, easy love. But I come hard, sealed and hard to love. You want racing to the altar, love. But I come promise wounded and slow to love. Don't have easy love in me, love.
నేను ఎక్కరిస్తున్నాడు.
Don't have easy love.
తను గొడవ పెట్టేది.
Give you love, and I won't apologize. 'Cause it's not easy love. It's not easy love. It's not easy love.
Star bucks లా expect చేసి Coffee ఇక్కడ కాదు, place important.
Speed up what you're going through.
Coffee అనుకునే
It's not easy love.
అందరూ star bucks లా expect చేసి తీయగా ఉంటుంది అనుకున్నారు, తీయగా లేదు.
I want to tell you not to go.
ఇంకా coffee బాగాలేదు అంటున్నారు star bucks.
But I know how fast I'd have to go.
తీయగా
It's not easy love.
ఆడు బాగాలేడు.
And I won't apologize.
ఆ టేబుల్కి వెళ్ళి.
Thanks, guys.